Witajcie! W dzisiejszym odcinku, filmiku, kolejnym na moim kanale, właśnie postanowiłam nagrać filmik, który na pewno przyda się niejednej osobie oglądającej mój kanał, bądź obserwującej czy subskrybującej. Filmik będzie nagrany właśnie o peelingach do skóry głowy, jednak przedstawię bardziej tutaj nieco bardziej kluczowe informacje. Opowiem właśnie wszystkie ciekawe rzeczy, które być może niektórzy jeszcze nie wiedzieli, bądź trochę właśnie się więcej dowiedzą na temat samych peelingów do skóry głowy. No to zaczynajmy. Przede wszystkim na samym początku dzisiejszego filmiku chciałam bardziej tutaj właśnie przedstawić tą sytuację w następujący sposób. Czym jest sam peeling do skóry głowy? Przede wszystkim peeling jest tak jakby zwany kosmetykiem peelingującym, czyli jest to kosmetyk złuszczający o działaniu albo enzymatycznym, albo trychologicznym, jak już kiedyś wspomniałam na jednym z moich filmików. Peeling trychologiczny jest bardziej zalecany dla osób, które oczyszczać muszą skórę praktycznie szamponami codziennie. Czyli mam tu na myśli skórę głowy, która nieco bardziej i mocniej się przetłuszcza, bądź nagminnie, nadmiernie. Czyli tak jakby non-stop. Z kolei peelingi enzymatyczne mają takie, no powiedzmy, składniki, które są trochę nieco bardziej słabiej oczyszczające skórę głowy, przez co bardziej nadadzą się w celu delikatniejszego złuszczania martwego, tak zwanego zrogowaciałego naskórka na skórze głowy, a także bardziej tutaj sprawdzą się do częstszego stosowania, ponieważ peeling trychologiczny z reguły stosuje się jako mocniej oczyszczający około raz w tygodniu. I tak przynajmniej prawidłowo powinno to wyglądać. No ale peeling enzymatyczny tutaj zatem stosuje się go właśnie tutaj już od 1 do 2 razy w tygodniu. Ponadto, co za tym idzie, właśnie stosowanie peelingów regularne poprawia przede wszystkim stan skóry głowy, a także wpływa na poprawienie widoczne kondycji włosów, samych włosów.
Co więcej, powiem teraz troszkę więcej o samych peelingach do skóry głowy. Peelingi, w których znajduje się substancja taka jak betaina, która będzie dodatkowo, co ciekawe, dodawała połysku naszym włosom, ale też nie tylko, ponieważ ciekawsze jest jeszcze to, że zwiększy ich objętość, zwiększy objętość włosów, no i pewnie przewidując, odbije je bardziej od nasady. Co za tym idzie, betaina jest bardzo dobrym składnikiem, no przede wszystkim na skórę głowy i na włosy, ponieważ tutaj bardziej te funkcje będzie sprawowała i nimi się zajmie. Z kolei właśnie wiele peelingów ma także działanie antybakteryjne, czyli jednocześnie działa antybakteryjnie, przez co właśnie lepiej, właśnie zauważalniej wpływa na samą poprawę stanu skóry głowy. Ale co za tym idzie, jeszcze właśnie powinniśmy tutaj, no przede wszystkim peelingować skórę głowy regularnie. Regularne peelingowanie skóry głowy nie tylko właśnie u większości osób najbardziej zauważalnym efektem będzie tutaj zmniejszenie przetłuszczania się włosów i skóry głowy, ale także wzmocnienie cebulek i mieszków włosowych, cebulek włosów. Ponieważ sam masaż wykonany peelingiem bardziej wpływa na poprawę mieszków włosowych, pobudza je do wzrostu, a także właśnie reguluje pracę gruczołów łojowych, przede wszystkim łoju, czyli naturalnej substancji nawilżającą skórę głowy, przede wszystkim opartej na łoju. To jest właśnie to sebum. Nadmierne wydzielanie sebum na skórze głowy powoduje często powstawanie martwego, czyli tak zwanego, jak już wspomniałam wcześniej, zrogowaciałego naskórka. Jest on widoczny na właśnie zewnętrznej warstwie wierzchniej, takiej właśnie, co można ją powiedzmy pod dostępem, dostępnej skórze głowy i także na linii włosów. Przede wszystkim, jeżeli mamy takie na przykład uczucie świądu, swędzenie, to jest przede wszystkim no, być może bardziej spowodowane tym, że no, zbyt mało oczyszczamy skórę głowy peelingami. Przykładowo, dajmy przykład. Na przykład tutaj ktoś powiedzmy, no na przykład często skarży się na świąd skóry głowy, więc powinien też przykładowo zaopatrzyć się no, w jakiś dowolny peeling, jaki tam komuś w danym zakresie odpowiada i pasuje.
Ale też powinniśmy trochę nieco bardziej tutaj tą skórę wtedy oczyszczać, ponieważ powstawanie martwego naskórka, takiego zrogowaciałego na skórze, powoduje, że często właśnie później skóra sprawia uczucie świądu, co przeistacza się w swędzenie nadmierne skóry głowy. Na koniec chciałam dodać, jak poprawnie wykonać peeling głowy. Peeling właśnie głowy powinniśmy wykonać oddzielnie, na przykład na suche włosy też można właśnie nakładać peeling, ale według mnie bardziej wydajniejsze i skuteczniejsze będzie nakładanie peelingu na wilgotne włosy i skórę głowy. I wilgotną skórę głowy. Czyli na przykład jak już zmoczymy włosy, będą wilgotne, przed nałożeniem szamponu możemy wykonać jakiś na przykład dowolny peeling. Właśnie peeling też przede wszystkim tutaj nakłada się, oddzielając pasmo włosów po paśmie jednocześnie, tak delikatnie, i tam właśnie aplikujemy peeling, czyli ten kosmetyk tak zwany złuszczający. Co więcej, ponadto właśnie sam peeling nakłada się wmasowując go właśnie opuszkami palców. Powinien być wykonany ten zabieg, powiedzmy, czy tak zwany proces, ale właśnie poprzez niespłukiwanie, ponieważ wtedy bardziej mieszki włosowe są, powiedzmy, pobudzone do wzrostu i to bardziej przyspiesza ich wzrost. Sam peeling, który często ma działanie antybakteryjne, jak to się okazuje w niektórych peelingach, no to też dobrze wpływa na poprawienie stanu skóry, przez co włosy są bardziej odporniejsze na działanie, co ciekawe, szkodliwych czynników zewnętrznych, takich jak zimno, gorąco, czy na przykład wiatr i zanieczyszczenia na przykład powietrza, co też później może się przyczynić do nadmiernego uczucia świądu i swędzenia skóry głowy. Co ciekawe, ale też peelingi powodują, że te włosy później bardziej są mocniejsze. Wzmacnia się ich struktura od samej na przykład skóry głowy, przez co też mniej wypadają i mniej stają się łamliwe. No i tak jak już wspomniałam, w ostateczności są bardziej odporne na czynniki zewnętrzne i na ich działanie.
I to chyba wszystko w dzisiejszym filmiku. Jeszcze chciałam dodać, że sam peeling do skóry głowy stosowany regularnie bardziej niesie ze sobą skuteczniejsze efekty. Jest zalecany głównie dla osób, które po prostu zmagają się z nadmiernym przetłuszczaniem, lecz także swędzeniem skóry głowy, także z łupieżem, ponieważ peeling też wtedy powinien być wykonywany. Wtedy zaleca się bardziej takie dostosowane, powiedzmy, do potrzeb skóry takiej skłonnej do łupieżu peelingi, które właśnie pomagają zregulować właśnie daną, powiedzmy, dolegliwość skórną. I to chyba wszystko. Myślę, że mój filmik się spodobał i przedstawiłam w nim bardziej ciekawe, istotniejsze dla niektórych, bądź dla na przykład nowych widzów informacje. Do zobaczenia.